Czwarty lipiec, godzina dziesiąta rano. Odmiana arbuza jantarnej. Pęd ma długość jednego metra. Blisko siebie pojawiły się dwa kwiatki, takie jak trzeba. Męski i żeński. Bliżej mnie widoczny żeński i zalążnia pod płatkami kwiatków. Na kwiatuszku mróweczki kursują, a tu w oddali kwiatuś męski, również z mróweczkami. Mrówki bawią się w zapylaczy, ale czy będą efektywne? Nie będę czekała, by to sprawdzić, tylko co zrobię? Zapylanie ręczne. Oby się udało, oby w porę, oby dobrze kwiatuś pylił się. Mamy tu bliziutko teraz siebie, ale jest też ostre słońce. O, ten męski ma jakiś taki ciemniejszy kolor. Telefon już się nagrzewa bardzo. Można oderwać płatki, ale nie trzeba. Rozchylone są szeroko. O, pokręcić, pokręcić. Pocałunek miłości arbuzów. Ciach i ciach. Za kilka dni sprawdzę, czy udało mi się dokonać dzieła, ale też nie będę tego wiedziała, czy już nie zrobiły tej roboty za mnie mróweczki. Odmiana jantarnej ma żółty kolor skóry, okrągły owoc, czerwony miąższ, ale żółta skóra ma też takie pasy, lekkie pręgi, ciemnożółte. Liście wybarwiają się częściowo na złoty kolor, ale nie tak bardzo jak u innych odmian. Tu jest to delikatnie widoczne. Prawie że w połowie długości sadzonki. O, tu jest widać dopiero najbardziej złoty kolor, żółtawy. A niektóre odmiany o żółtej skórze mają bardzo mocno żółte liście. Nie tylko, bo nawet pędy.
Pośród tych arbuziaków jeden wyróżnia się wielkością liści. Patrzcie. Toż to talerze deserowe. Barbados. Zebrałam nasionkę. On wygląda jak Charleston Grey. To jest F jeden, czyli ta sadzonka na pewno nie powieli cech. Obok z mojego zbioru Gold in Gold. Również F jeden, więc on też cech nie powieli. O, i tu ptasior nam zostawił pamiątkę niepożądaną. I tu już widać złoty kolor. Piękny, piękny. Na razie jeszcze owoców nie mam, nie dopuszczam. Kwiatki obrywam, tak u melonów, jak u arbuzów. Różna jest wielkość tych sadzonek. Taka malutka. Widać, tak ogólnie rzut oka. A tu jest odmiana Romeria. Ona ma jeszcze inny kształt liści. Taki pociągły, długi. Na obrzeżach rosną najsłabiej, prawie że. Tu już słoneczka mają niewiele. Barbados, zobaczcie. Barbados też z mojego zbioru. Jaka różnica jest, prawda? A ten. I dalia rozkwitła. Jest to pierwsza dalia, która zakwitła. Nigdy nie miałam o takim układzie płatków. Poczekajcie, lampę włączę. Czy coś to da, by wydobyć? Złudzeniem pierwszym jest, że jest to czarny kolor, ale to jest bardzo mocno bordowy. Zobaczcie. Wielkość dłoni. Tu kolejne. I to jest pierwsza dalia, która rozkwitła w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Krzaków dalii koło siedemdziesięciu mam. Część z nich będzie się powtarzała kolorystycznie. No tu nieopodal nasturcja kwitnie. Niedawno się zaczął zakwit. Przekwita również. Preparat na mszyce, które zastosowałam, Mospilan, efektywny jest, skuteczny. Odpadają mszyce. Mrówki jeszcze krążą, ale mszyce obumarły. Pewnie ta dalia jako druga zakwitnie.
Dobra, to tak króciutko. O, słoneczko zaszło, to przyjemniej patrzeć jest. Chodźmy jeszcze. O, kanna Stuttgart ma już trzy liściory. Bardzo dobre miejsce, to częściowo zacienione w większości dnia. Tu melony. Różna wielkość jest. Kwiatki obrywam, ale na razie dzisiaj, wczoraj tego nie robiłam, a dużo ich jest, ponieważ chcę pofotografować troszeczkę, ponagrywać sobie. Czy to na zimowy czas, by pokazać. Ale już jest duża część oderwana. U takich maluchów się zawiązuje. Te plamki to jest pozostałość po oprysku AgroLife Power z dużą ilością azotu. Takie maleńkie cynie kwitną, a one powinny mieć półtora metra gdzieś wielkości. Może urosną. Pomidorki już też plonują na zewnątrz. Nie jest źle. Muszę filmy ponagrywać troszkę różne, różne i taki spacer zrobić po tym naszym warzywniku, <laughs> po ogródku i o pomidorkach. No na razie. Miłego dnia, miłego weekendu, udanego, owocnego. Zaczął się zakwit lilii. Strawberry. Tak. Piękne są. Do widzenia.